Historia ludzkości według oficjalnych źródeł historycznych liczy sobie około 5000 lat. Natomiast sam gatunek Homo sapiens istnieje najwyżej kilkaset tysięcy lat. Mało kto zadaje sobie jednak pytanie, a co jeśli na naszej planecie już kilka milionów lat temu powstały zaawansowane cywilizacje, o których istnieniu po prostu dzisiaj nie wiemy? Oczywiście najłatwiej byłoby uznać, że to niemożliwe, aby inna zaawansowana cywilizacja mogła istnieć w sposób niezauważalny dla ludzi. Tego typu myślenie byłoby bardzo na rękę każdemu, kto chciałby koegzystować z ludźmi w sposób niebudzący podejrzeń. Jednak aby tego dokonać, należałoby odpowiednio wybrać obszar działania. Jasnym wydaje się więc, że najłatwiej byłoby ukryć swoją obecność, lokując się tam, gdzie ludzkość ze względu na ograniczenia natury technicznej po prostu nie dotrze. Niewątpliwie takie miejsca to m.in. głębiny oceanów oraz obszary pod ziemią. I tak się akurat składa, że w mitach wielu kultur na całym świecie można znaleźć doniesienia o istotach, które żyją właśnie pod wodą albo pod ziemią. W obu tych hipotetycznych habitatach istotne jest to, że ludzie tam nie operują, dlatego ukrywanie się w tamtych miejscach jest realistyczne nawet w czasach dzisiejszych, gdy przynajmniej teoretycznie mamy znacznie większe możliwości penetracji tych okolic. Jakby nie patrzeć, nadal zadziwia nas to, co znajdujemy pod kilkukilometrową warstwą wody. Tak naprawdę to nasza wiedza o tych obszarach jest jedynie szczątkowa i jeszcze gorzej wygląda nasza zdolność do penetracji wnętrza Ziemi. Ludzie zdołali wwiercić się zaledwie kilkanaście kilometrów w głąb skorupy ziemskiej. A zatem skąd bierze się powszechne przeświadczenie, że nie dzieje się tam nic, o czym nie mamy pojęcia? Odpowiedzi na te i wiele innych pytań poszukuje teoria rezerwatu. Jeżeli rzeczywiście jest ona zgodna z prawdą i gdyby uznać, że rozwój naszej cywilizacji stanowi przedmiot zainteresowania rasy lub wielu ras o znacznie wyższym od ziemskiego poziomie rozwoju, to należałoby uznać, że najlepsze obszary ukrywania się przed nami to m.in. Księżyc po jego niewidocznej z Ziemi stronie, wnętrze Ziemi, głębiny oceanów, a nawet okolice Słońca. W każdym z tych przypadków zdolność Homo sapiens do detekcji rozmaitych anomalii jest nawet dzisiaj bardzo mocno ograniczona. Przeciwnicy tej teorii mogą powiedzieć, że nie jest możliwe, aby takie obserwacje przebiegały niezauważone przez tysiące lat. Jednak jest to bardzo możliwe, a dowodów na to jest aż nadto. Jednym z nich może być chociażby fenomen UFO, a mnogość form niezidentyfikowanych obiektów latających wręcz świadczy o tym, że na naszym globie dzieje się coś niezwykłego. Manifestacja ich obecności to nie kwestia ostatnich lat, a różnica polega na tym, że od pewnego czasu nie nazywamy wszystkiego, czego nie rozumiemy, jako sztuczki diabła, tylko jako działanie UFO. Jest to więc tylko i wyłącznie kwestia nazewnictwa. Nie trzeba jednak w tym miejscu odwoływać się do często mocno losowych źródeł informacji na temat obiektów UFO, a można odnieść się do historii zawartych w mitach i legendach wielu światowych kultur.
Najlepszym przykładem jest choćby legenda o potopie głoszona przez Indian Hopi, którzy twierdzą, że ich przodkowie zostali uratowani przed wielką wodą przez istoty żyjące pod ziemią, czczone przez nich po dziś dzień. Starożytni Hopi określili swoje bóstwa jako pół ludzie, pół mrówki. I co ciekawe, niektóre z petroglifów znalezionych w pobliżu Mission Gnowi w Arizonie, a konkretnie w jaskini wymalowanej przez starożytnych Hopi, rzeczywiście przedstawiają tajemnicze istoty z antenami. Innym źródłem informacji na ten temat mogą być historie związane z tak zwanym ludem Tuatha Dé Danann, co w wolnym tłumaczeniu oznacza lud bogini Danu. Obecnie wiadomo nam m.in. tyle, że władali oni mieszkańcami dzisiejszej Irlandii, a legitymizacją ich rządów była zdolność do władania magią. Jak się okazuje w jednym z fragmentów legendy na ich temat, Tuatha Dé Danann walczyli z tak zwanymi Milezjanami, czyli potomkami ludów z Hiszpanii. Jak się okazuje, boginie, które napotkały najeźdźców, zezwoliły im na zamieszkanie na wyspie, o ile nazwą ją oni ich imionami. Co ciekawe, Milezjanie przystali na tę propozycję, jednak nie zgodzili się na nią mężowie bogiń. Zamiast tego Tuatha Dé Danann poprosili o trzydniowy rozejm, podczas którego Milezjanie mieli wrócić na statki i odpłynąć na odległość 9 fal od brzegu, tak aby sprawiedliwie rozegrać bitwę. Okazało się, że nie chodziło im jednak wcale o sprawiedliwość, a gdy tylko Milezjanie odpłynęli, Tuatha Dé Danann użyli swojej magii do stworzenia sztormu, który miał zepchnąć Milezjan z dala od wyspy. Ku nieszczęściu Tuatha Dé Danann, Milezjanie zdołali wylądować przy brzegu i skończyło się to na tym, że niedoszli bogowie Irlandii zeszli pod ziemię, zupełnie tak samo jak znani z legend Hopi ludzie mrówki. Na tym też skończyło się ich władanie, niemniej jednak okazjonalnie pojawiali się oni wśród ludzi i w wyjątkowych momentach angażowali w ważne dla mieszkańców Irlandii wydarzenia. Cofając wskazówkę czasu jeszcze dalej, trudno nie wspomnieć o dziwnych artefaktach przypominających reptilian, które zostały wykopane na stanowisku archeologicznym Al-Ubaid w Iraku. Odpowiedzialna za ich powstanie tzw. kultura Ubaidian istniała w Mezopotamii w okresie pomiędzy 4000 i 5500 lat przed naszą erą. Dokładnie tak jak i w przypadku starożytnych Sumerów, tak i tutaj nieznane jest ich pochodzenie, choć pojawiają się na kartach historii nagle i od razu na dość zaawansowanym poziomie rozwoju cywilizacyjnego. Lud Ubaidian stosunkowo szybko zaczął organizować się w formie społeczeństwa i najpierw powstawały duże osady, które potem wyewoluowały w miasta. Niektórzy badacze twierdzą, że miasto Ur, a więc jedno z głównych ośrodków starożytnego Sumeru, powstało właśnie w czasach kultury Ubaidian. Zresztą pojedyncze reptiliańskie figurki znajdowano nie tylko w Al-Ubaid, ale również w Ur i w Eridu. Co może sugerować, że ośrodki te były związane również z ludem Ubaidian, a nie tylko z Sumerami. Szczególnie zastanawiająco wygląda rodzaj zafiksowania tamtejszych twórców na odzwierciedlaniu w lokalnej kulturze wizerunku gadzich humanoidów. Czy jednak można te artefakty traktować literalnie, a więc przyjąć, że przedstawiają one rzeczywiste istoty, z którymi mieli kontakt tamtejsi ludzie?
Oczywiście historycy uważają, że absolutnie nie, a ich zdaniem gady mają znaczenie symboliczne i dlatego miały takie znaczenie dla tego ludu. Jest to oczywiście prawdopodobne rozwiązanie, ale warto pamiętać, że każdy, kto wyśmiewa teorię o reptilianach, powinien przynajmniej raz zadać sobie pytanie, dlaczego powstanie Homo sapiens z marnego przemykającego po ziemi gryzonia jest realistyczne, a powstanie inteligentnej rasy gadów, których stopień rozwoju po kilku milionach lat osiągnąłby poziom zaawansowania trudny do zrozumienia dla ludzi, jest czystym absurdem. Zresztą nie jest to jedyna opcja co do takiej drogi ewolucyjnej, a całkiem niedawno coraz więcej słyszy się o obserwacjach innej, mało popularnej dotąd rasy istot w postaci insektoidów. Ten mało poznany owadzi gatunek obcych jest często nazwany modliszkami ze względu na ich rzekome podobieństwo do tych owadów. Zgodnie z opisami naocznych świadków insektoidy są ich gigantyczną wersją, bo mają około 2 metry wysokości oraz posiadają cienkie, smukłe ciało i liczne chude kończyny. Świadkowie obserwacji tych istot twierdzą, iż mają one trójkątne głowy, małe oczy i małe usta. Nie noszą ubrań, a ich ciało jest pokryte czymś w rodzaju solidnej i podzielonej na segmenty chitynowej skorupy, dokładnie takiej jak u owadów. Na przestrzeni lat pojawiło się co najmniej kilka relacji z obserwacji tych istot. Szczególnie interesujące jest jednak to, że insektoidy są widywane poza statkami kosmicznymi i to nie podczas prób porwań, ale przypadkowo w parkach lub lasach. Stąd też pojawiła się jedna z hipotez na ich temat, zakładająca, że insektoidy mogą być stworzeniami z innego wymiaru. Najstarsza dostępna relacja ze spotkań z tymi istotami miała miejsce w 2002 roku, kiedy to dwóch mieszkańców New Jersey w Stanach Zjednoczonych poszło na ryby w parku stanowym Stevens w pobliżu miasta Hackettstown. Łowili oni spokojnie na brzegu rzeki, gdy nagle jeden z nich poczuł dziwną wibrację w prawym uchu i spojrzał w prawo, gdzie zobaczył wielkie stworzenie przypominające modliszkę. Warte wspomnienia jest również fakt, że samo stworzenie było czarno-szare i tak jak wiele innych pozaziemskich istot zniknęło tak nagle, jak się pojawiło. Co więcej, w 2004 roku w tym samym obszarze inny rybak widział całkiem podobne stworzenie. To jednak nie wszystko, ponieważ jeszcze w 2011 roku mieszkaniec stanu Connecticut, wracając późno do domu, znalazł się niedaleko miasteczka New London, gdzie również zobaczył insektoida na poboczu drogi. On opisywał je jako czerwono-brązowe stworzenie, które wyglądało jak wielki owad. A do tego chodziło na dwóch nogach i bardzo szybko przebiegło wzdłuż drogi, po czym wskoczyło do kanału burzowego. Następne spotkanie z tymi obcymi miało miejsce w lipcu 2014 roku i doszło wtedy do kolejnej obserwacji tej istoty, ponownie na obszarze parku stanowego Stevens.
Tym razem stworzenie nie znalazło się jednak na brzegu, ale wędrowało w wodzie przy brzegu. Na początku naoczny świadek pomylił go z innym rybakiem, jednak patrząc z bliska, mężczyzna uzmysłowił sobie, że wcale nie był to człowiek, tylko monstrualny owad. Większość z doniesień na temat obserwacji insektoidów jest więc relatywnie spójna, ale udowodnienie którejkolwiek z nich wydaje się trudne, a może i nawet niemożliwe. Z całą pewnością nie powinniśmy jednak ignorować świadectw ludzi, którzy widzieli te stworzenia, tylko i wyłącznie dlatego, że wydają się nam one nieprawdopodobne. Niewykluczone, że nigdy nie będziemy w 100% pewni, czy gdzieś poza naszym zasięgiem nie kryje się jakaś obca, nieznana nam cywilizacja. Taki stan rzeczy powoduje, że nawet jeśli gdzieś w głębinach oceanów, na Księżycu czy też głęboko pod powierzchnią naszej planety kryje się jakaś inna rasa, to o ile w tak zwanych mediach głównego nurtu nie pojawi się informacja na ten temat, dla większości ludzi coś takiego po prostu nie ma miejsca. I to byłoby już na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Kończąc już, chciałbym jeszcze zaprosić Was na naszą stronę internetową innemedium.pl po więcej bardzo podobnych tematycznie treści oraz zachęcić Was do sprawdzenia naszego sklepu internetowego, mediów społecznościowych i Patronite'a. Po wszelkie potrzebne linki odsyłam oczywiście poniżej do opisu.